Chciałam przedstawić scenariusz spotu telewizyjnego zespołu Żorskie Oponki zespołu szkół nr 1 w Żorach. Nasze ujęcie pierwsze to przedstawienie ciepłego dnia, a w nim domu znajdującego się przy lesie. W jego obejściu widać dużą ilość porzuconych przez ludzi opon. Zbliżenie na te opony. Dzieci mieszkające w tym domu wykorzystują je do zabawy w przeróżny sposób. Siedzą na nich, huśtają się i skaczą po nich. W dole ekranu widoczny jest napis: PAMIĘTAJ, opona została stworzona, by trwać. Nasze ujęcie drugie to plac zabaw w przedszkolu, a na nim bawią się dzieci. Zbliżenie kamery na nawierzchnię, później na tablicę informacyjną, z której wynika, że nawierzchnia placu zabaw powstała z recyklingu opon. To porównanie, które przedstawia, jak można wykorzystać opony w zły i dobry sposób dla dzieci. Nasze ujęcie trzecie to rodzina bawiąca się z dziećmi, przechadzająca się w tle dużego ogniska, zbliżenie na duży siwy dym. Obok kaszlący mężczyzna palący opony. Ojciec tych dzieci zasłania je przed dymem, kiwa głową z niedowierzaniem. A pod spodem napis: a można inaczej, można inaczej wykorzystać swoje życie. Ujęcie czwarte to ujęcie cementowni, w której pracuje ojciec wcześniej wspomnianej rodziny. Oprowadza po nim wycieczkę szkolną i opowiada o zaletach utylizacji opon w cementowniach. O tym, że tyle samo spalonych opon uzyskujemy tyle samo energii, co ze spalenia takiej samej ilości węgla, a zanieczyszczenie powietrza jest dużo mniejsze. Poza tym nie musimy przetrzymywać opon w naszych piwnicach, strychach oraz w lasach. Nasze ostatnie ujęcie piąte to rodzina wyjeżdżająca z firmy, która utylizuje opony. Właśnie oddała tam zapas opon. Po drodze do domu matka przegląda broszurę otrzymaną od właściciela. Czyta w niej, jak można wykorzystać zużyte opony. W dole ekranu pojawia się napis: podaruj oponom drugie życie. Oddaj je do punktu zbiórki. Dziękuję bardzo.